No. akorde. Zobaczcie, tamty mogliśmy iść. Tam drugi, a tam jaki fajny, a tam trochę dla samochodów. Na swój auto zdotny. To jest to Ciekawe jak moje buty długo wytrzymają, kiedy mi się rozpadną. No, ja <grafię> Zawsze witam, jest jedna para mi się rozwali, butów rozklei się właśnie w tej pogodzie. Ja. thank you Mogę ci? Tak? O, nie wiem, że Jeszcze jest mi dobrze. A to jakiś szpital, czy co to jest? Tu jak Moskito, ja? Krankenhaus? Aber die schwebe, ah, dass wir gegen ja da soll man sich że nicht, dass die Moskitos beißen die Ja, ja. Ja, mówię te o tych moskito właśnie o tych komarach ostrzegają, nie właśnie o tych chorobach widzicie przenoszonych. No mam nadzieję, że nas nie pogryzły. <laughs> no die ja. die die große Stadt.

O, tam jest ta szkoła, tak? This is school, yeah? Yeah, it's a kindergarten. A kindergarten. This is the same school? Kindergarten, yeah. No, the other is here. Ah, school is here. This is, ah, tam jest przedszkole. <laughs> Patrzcie jakie przedszkole wypasione, wielkie też mają. Kto, ja mówię, bidy tu nie ma, kochani. Frag mal eine Sache, weil wir reden mit Adawald, das hier ist nicht arm. Okay. Also die Leute leben hier ganz gut, die haben alles hier. Die, die schöne Schu Schule, schöne Kinder so ganz ja. Straßen, ja. Autos und so weiter. Ja. Ist das so eine, so ein Musterdorf? Oder alle Dörfer sind hier so. Ja, das ist eine Muster nur. Also so reich. Also so so. Du, du, du musst auch verstehen, die, die Bevölkerung von hier, es ja. gibt wenig Leute, die erfolgreich und besser leben. Ja. Die werden so wie Bauer alles Ja, hier. ja Aber hier leben sie toll, schön. Ja, toll. Alles ist wunderbar. Ja, aber das sind die Leute, die aus Hanoi kommen. Dus zeggen, is zo moet dat toch. Waar anders is het? Ame. Oké, waarom kopen ze hier? Dan leven ze hier. En dan leven ze natuurlijk al anders. Ja, oké. Daar moet je ook zo voor staan. Czyli ona mówi, tak pytałam się, mówię, czy to jest taka wioska taka, taka na pokaz, czy to tak wszystkie wioski tu wyglądają. A że raczej właśnie taka trochę jest na pokaz, bo mówi, że tu właśnie bardzo dużo ludzi z Hanoi, z tego z dużych miast przyjeżdża, kupuje właśnie te działki, buduje się, mówi, że większość wiosek jednak jest biedniejsza, że bardziej żyją tak, tak no, no biedniej żyją, nie? To taka trochę pokazowa wioska jest, bo no nie wiem, tak jak wiecie, u nas to jakieś jakaś popularna miejscowość, wszyscy jadą i kupują tam, no, nie? No zrobiła się pokazowa, no. bo jak przyjeżdżają z Hanoi, przewożą te nowości i te... No, no, to no i to się osiedlają, czy no tam się kupują, no. Tak. Także... No wyjeżdżają gdzieś za granicę, widzą, obserwują. To chyba... No dokładnie, dokładnie, także... No ale widzisz, no lokalsi są zadowoleni, no bo im się też lepiej żyje, Jasne. jak mówi... Tak. No to wiesz, tu mają pokazową, a jak ktoś chce... Taką typowo wietnamską, to jedzie gdzie indziej. Tak. Już to już można powiedzieć że tak lekko europejsko. Jest. Tak. No nie wiem, możemy, ale... Chodź tutaj na stopy, zaraz będzie prosty. Chodź, zejdź z no. Chodź tutaj. Nie wiem, trochę chciałam to zdjąć. Okay. Poś... Okay. Czekaj.